Uwaga, zaczynamy! Ostatnioż konkurencja. Dobrze. O, sorki. Nic groźnego, nic się nie stało. Dobra, skaczemy przez przeszkody. Okej, u nas tam przeskakuje, a my wracamy do tego tutaj konia. Dobra. I on będzie biegł. Dobra, on biegnie. I koniowi się temu udało. Jest pierwszy. Ten będzie miał pierwsze miejsce, a ten koń nazywa się Amelka. Amelka była pierwsza. Yy, ona była pierwsza, ma pierwsze miejsce, a jej koleżanka yy, Rainbow Dash będzie miała drugie miejsce. Dobra, wracamy do Rainbow Dash i ona dalej przeskakuje. Dobra, do końca biegnij. Dobra, do końca biegnij, do końca. Przeskakuj. Okej. Bardzo. Czekajcie, nie ma tu już przeszkody? Nie ma, dobra. Myślałam, że jest, dobra. No i dobrze. Rainbow Dash też dobrze. Y, sorki. Przepadłam, bo tu jest kopiec kreta. Y, no i dobra. Y, no i Rainbow Dash, sami widzieliście, była druga, a jej koleżanka Amelka była pierwsza. Teraz idziemy do dekoracji. Dostaniecie teraz medale.